Dzień dobry, dzień dobry. Tu Hektary Off Grid T V. Jesteśmy dzisiaj, e, powróciłem po dłuższym pobycie w delegacji. No i e, zmierzamy teraz w kierunku takim, żeby przeprowadzić testy Cornex. Testy Cornex już się zaczęły. Już się zaczęły. Dosłownie i kiedy? Zaczęły się dwadzieścia cztery minuty temu. Więc e, najpierw musimy naładować ogniwo do trzy sześćdziesiąt pięć. Tak na maksa go trzeba naładować, a potem rozładowywujemy to ogniwo. Domyślam się, że czas takiego rozładowania, naładowania, rozładowania to akurat będzie e, dzisiejszy cały wieczór e, i od jutra zacznę rozładowywać, no to przez cały dzień się rozładuje. E, akurat tak, żeby w niedzielę e, był jakiś odcinek związany z tymi Cornexami. Oprócz tego tutaj sobie w końcu zamówiłem e, balancer aktywny. Balancer aktywny do tego dwunastowoltowego akumulatora i udało się w końcu go jakby uruchomić. Jest tutaj taka dioda, która się świeci. Nie wiem, czy widać, widać, widać. Na początku ona się nie świeciła, dopiero jak podpiąłem zasilanie, no to wówczas, to wówczas udało się odpalić tego, tego, ten aktywny balancer, ale zobaczmy, mamy w tym momencie, będziemy, zobaczymy, czy, czy będzie spadać napięcie. Powinno tak być, bo przed chwileczką systematycznie spadało, bo to było to pierwsze, to pierwsze ogniwo było najmocniejsze, było najmniej rozładowane, a to było najbardziej rozładowane. Zobaczymy. O. Także tu, tu, tu y, widzę, że też y, napięcie rośnie. O, a widzicie? Tutaj już mamy, już jest niżej. Jest, o, widzicie? Spada. Czyli to, y, to ogniwo jest rozładowywane, a to nie, podska- nie, nie, nie idzie systematycznie, tylko co jakiś czas jest takie uaktualnienie, ale ewidentnie tutaj jest to balansowanie jakby uruchomione. No, bo powiem Wam, że mocno pociągnąłem z tego akumulatora, się okazało. I te trzy ogniwa były, były no już blisko dwa przecinek pół wolta. dwa i pół wolta prawie, że miały niektóre. A to jedno miało trzy dwadzieścia. Taka była różnica. Zobaczymy, jak długo będzie się teraz balansował ten akumulator. Ten balancer to jest balancer aktywny pięć i pół amper.
Podobno, więc całkiem, <clears throat> całkiem wydajny. Bardzo fajna, fajna rzecz. Tak to, tak to wygląda. Natomiast no tutaj no musimy poczekać. Musimy poczekać, bo no takie testy, jak już wiecie, trochę, trochę trwają i nie jest to sprawa taka, że można się dowiedzieć ekspresowo, jaka jest pojemność takiego ogniwa. Tak jak Wam mówiłem, te ogniwa, one są do zakupu siedemdziesiąt dwa i pół dolara. Co ja mówię? sześćdziesiąt dwa i pół dolara. sześćdziesiąt dwa i pół dolara to jest aktualna cena te, tych ogniw. Natomiast przeprowadziłem jeszcze krótki research i powiem Wam, że ogniwa Hithium, które są takie, po prostu powiedziałbym, bardziej znane. No bo ja osobiście nie spotkałem się, żeby ktoś kupił, kupił te Cornexy. Jeśli ktoś kupił te Cornexy, dajcie znać, bo ja nie widziałem osobiście, żeby ktoś pokazywał te Cornexy. Ja mówię na, na, na polskim YouTubie. Natomiast ogniwa Hithium można kupić, sprawdziłem to, mam wycenę, za szesnaście sztuk można kupić sześćdziesiąt, poniżej sześćdziesięciu dolarów za sztukę, pięćdziesiąt dziewięć tam, prawie, no, prawie sześćdziesiąt dolarów. Czyli są w cenie tych, no są troszeczkę, wydaje mi się, bardziej sprawdzone, tak? Bo Hithium, mimo wszystko tam już nawet widzowie niektórzy pisali, że e, e, mają te ogniwa, kupili, e, używają i że można, można iść w tym kierunku. Więc tam na, na którymś filmie, jak kupować ogniwa LiFePO cztery, ja właśnie w tej rozmowie właśnie chciałem kupić te ogniwa Hithium. Prawdopodobnie je kupię do testów dla Was, żebyście, żebyśmy mogli sobie zobaczyć je. Natomiast no, tych Cornexów nie widziałem jeszcze, żeby ktoś kupował. Także jestem ciekaw. No te mają sześć tysięcy cyklu, cykli ładowania. Hithium rzekomo ma dziesięć tysięcy cykli ładowania. No więc do Was należy decyzja, które, które ogniwa wybrać. Wydaje mi się, że no obie z opcje są dosyć, dosyć ciekawe. Obie, że tak powiem, marki mają realną pojemność powyżej dwustu dziewięćdziesięciu amperogodzin.
Także sobie zobaczymy. Zobaczymy sobie, jak pójdą. Tutaj no tak spójrzmy jeszcze, ale ogniwo nie jest w żaden sposób tutaj wypukłe. Zobaczymy, jak będzie wyglądało po testach dwudniowych, w zasadzie można powiedzieć. Także to Wam chciałem przekazać taką wiadomość, że Hithium też kupicie w dobrej cenie. No i jeszcze chciałem Wam powiedzieć taki, taką historyjkę, która mnie dotknęła, bo byłem w trasie. No i byłem, zarezerwowałem sobie taką agroturystykę no, taki, na takiej wsi po prostu, no, żeby było trochę taniej, no to, no to na, na takiej wiosce sobie zarezerwowałem agroturystykę. No i patrzę, rano kartka. Brak zasilania chyba od ósmej do siedemnastej. Tak długo nie, nie będzie prądu, prawda, tam w, w tej okolicy. No byłem bardzo zdziwiony, bo ja tutaj, jak w Rzeszowie mieszkam, no nie, jak w Rzeszowie mieszkam, to e, e, mi się nigdy nie zdarzyło tutaj, żeby przerwa prądu była dłużej niż, no nie wiem, kilka minut. A tych przerw było dosłownie e, na, na, na palcach jednej ręki można policzyć, ile było przerw. Więc to jest e, bardzo ciekawe, ale najlepsze co było, że ja o tej godzinie siedemnastej przyjechałem do tej agroturystyki, a, a właścicielka się mnie pyta, czy ja prądu nie przywiozłem, <laughs> bo o siedemnastej nie włączyli tego prądu. E, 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 pół żartem, pół serio odpowiedziałem, że przywiozłem, bo akurat miałem akumulator w samochodzie. Natomiast powiem Wam, że ten prąd potem włączono tam no praktycznie już w momencie, gdy już było całkowicie ciemno. Ale powiem Wam szczerze, przetrwać noc bez, bez światła, to chyba trzeba każdemu życzyć, żeby taką jedną noc przeżył, to chyba popyt na akumulatory zwiększy się drastycznie. No naprawdę, wizja nocy bez, bez, bez światła, bez grama światła jest naprawdę dosyć taka upiorna. No, także to taka historyjka, która mi się przytrafiła. Szkoda, że, to, że ten prąd włączono, bo miałem nagrywać od razu. Miałem nagrywać, ale o, ja tylko tak wpadłem w to miejsce i znowu wyjechałem. No i kiedy już wróciłem, no to to światło było. Ale gdyby nie było, to bym nagrał.
I widzielibyście dosłownie no, taką no, nieciekawą sytuację. Także jak w tytule filmu, naprawdę y, każdy obywatel powinien mieć mocny powerbank. No powiem Wam, ten, to, to jest naprawdę taki akumulator mieć dwunastowoltowy, y, to naprawdę potęga. Możecie świecić światło ile wlezie, oczywiście LEDowe. No i teraz patrząc na, na to, co się dzieje, słuchajcie, no znowu jakieś tam, kurde, na Mazurach znaleziono jakieś balony meteorologiczne, które nadleciały z Białorusi, z Rosji. Wcześniej jakaś rosyjska rakieta nad Zamościem krążyła. No to są takie sytuacje, które wiecie, ja nie mówię, że, że, że będzie, będzie wojna, natomiast może być sytuacje, mogą być sytuacje takie właśnie jak nawet lokalne wyłączenia prądu, nie wiadomo skąd, nie wiadomo dlaczego. Dlatego, dlatego no ja się na to szykuję, powiem Wam. Ja się na to szykuję. Wschód Polski nie jest specjalnie bezpieczny, dlatego wolę być przygotowanym. No na, pe- na pewno, wiecie, akty dywersji już w tym momencie są i myślę, że nie będzie lepiej, ale możemy się przygotować. Możemy się przygotować w postaci takiego akumulatora. No i przy, wydaje mi się, że w przypadku dwunastowoltowych akumulatorów no nie ma sensu inwestować w jakieś bardzo drogie ogniwa typu te właśnie E V, tylko właśnie takie Cornexy. Cornexy bądź Hithium. No dajcie znać właśnie, dajcie znać, co uważacie, czy, czy lepiej kupować Cornexy czy Hithium, no bo te Hithium są dużo bardziej znane po prostu. Te Cornexy, no nie słyszałem o nich i być może po prostu nie warto ryzykować Cornexów, tylko warto kupić jakby Hithium, które są sprawdzone. No rzekomo są sprawdzone, no kilku widzów pisa-, pisało, że mają te, te Cornexy, także wiecie, wiecie jak jest. Słuchajcie, no to co, lecimy z testami. Będziecie wiedzieć, być może jak powiem Darcy'emu, że Hithium kosztuje sześćdziesiąt dolców, to on może zejdzie z ceny. Także ja go jeszcze podpytam, ja go jeszcze podpytam i zobaczymy, co on powie. Bo coś czuję, że no w związku z tym, że te Cornexy nie są znane, no to mógł, może by zszedł trochę z ceny w związku, w związku z tym. No powiem Wam, zadowolony jestem z tego, z tego balansera aktywnego tutaj, bo akumulator się nieprawdopodobnie rozjechał. Jaką mamy? Jakie mamy tutaj? Na, o, widzicie? Rośnie, rośnie, rośnie. Także wszystko jest zgodnie, zgodnie z planem. To ogniwo jest rozładowywane, to jest ładowane. Te dwa, to teraz nie mam, nie mam monitoringu pod to. W każdym bądź razie to ustrojstwo chyba czterdzieści złotych kosztowało. Także nie jest źle. Nie jest źle.
Trzeba by je tutaj ładnie tak gdzieś tutaj zamocować. Yy, tylko te kable, no kurczę, te, te, to okablowanie trzeba tak ogarnąć, żeby... Bo powiem Wam, że ja, ja to wrzucałem ten akumulator tak po prostu e, na, na podłogę i on, i on sobie tak ze mną jeździł. Nie musiałem dbać właśnie, żeby, żeby nic nie pourywać, a teraz no, trzeba to jakoś tak zrobić, żeby, żeby to było równie mobilne e, jak wcześniej. No więc co, drodzy widzowie, testy lecą Cornexów. Jak tylko będę miał wyniki, ja myślę, że spokojnie wyrobimy się do niedzieli, to, to publikujemy. Jak możecie, łapka w górę, wbijcie suba. Na ostatnim filmie pojawił się fajne, pojawiły się fajne komentarze typu komentarz dla zasięgu. Także jak nie macie co napisać, napiszcie dla zasięgu albo ha, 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 czy pozdrawiam, to film będzie szedł dalej. No i słuchajcie, no bądź co bądź, na, na kanale są pokazywane rzeczy, które powodują, że mag- magazyny będą szły w dół, a nie w górę. Taka jest prawda. Tutaj ja pokazuję, staram się pokazywać rzeczy tanie, tanie w, w miarę możliwości tanie, bo to wszystko mimo wszystko jest nadal drogie, ale na pewno nie jest tak drogie jak u, że tak powiem, profesjonalnych dostawców tych magazynów. No i dlatego gorąca prośba o komentarz dla zasięgu, żeby poszło to dalej, żeby inni ludzie również mogli budować swoje magazyny taniej, dużo taniej, żeby mogli się przygotowywać na jakieś naprawdę niesympatyczne rzeczy, które mam nadzieję, że nie nastąpią. No i co, łapka w górę, trzymajcie się, miłego weekendu. Do zobaczenia.